Dzień dobry kochani, witajcie ponownie u mamuśki. Nasza Zośka, jak widzicie, jest w ciąży. Mamy w tej chwili drugi trymestr. Kochana, ja cię prosiłam, żebyś ty przygotowała śniadanie, ale widzę, że chyba nic z tego nie będzie. E, no cóż, trudno, dzieciaki pójdą głodne, a my, myślę, dołączymy dzisiaj do Flair w szkole, ponieważ ja mam cały czas nieograny tak do końca ten dodatek, więc sobie troszeczkę tutaj skorzystam z okazji i go ogram. No tak właśnie, biedna Flair bez śniadania i jeszcze w dodatku musi szybciutko do kibelka, więc tutaj zaraz uuu, biegnij dziewczyno. Ojejku, jejku. Ciekawe, czy to w ogóle coś będzie działać. Czy to są koedukacyjne? Koedukacyjne, dobra. Tak, dzieciaki miały koszmary i w ogóle, ale myślę, że sobie tam wszyscy spokojnie poradzą w domu. Poranny czas wolny, dowiedz się czegoś o nowej szkole od dyrektora, ale my tu jesteśmy naprawdę głodni, więc ja bym cię w pierwszej kolejności zaprosiła do zjedzenia czegoś, co? Możesz coś zjeść? Zamów jedzenie, może parówka w tortilli. Niech będzie. Idziesz? Słuchajcie, spędziłam wczoraj chyba ze trzy godziny na szukaniu C C, które mi tutaj psuło grę. I to C C, nie, Boże, co ty robisz? Widzę, że nie tylko C C mi psuje grę. Widzę, że jest tego więcej. Spróbujemy cię zresetować, co? <laughs> Chociaż w sumie, słuchajcie, może on miał karę i, i wiecie, tak jak w tych K-dramach, że oni tak stoją z wyciągniętymi rękami albo na przykład trzymając wiadro, to może miał taką karę. No dobra, nieważne. Oj, dobra, nie będę cię podglądać, zaraz sobie zjemy. Co tobie tutaj? Zamów jedzenie. Aha, dobra, nie, bo myślałam, że to jest dyrektorka albo coś, ale nie. Mm, czy zdążymy pogadać z dyrektorką przed końcem czasu wolnego? Mam nadzieję, że tak, no ale jeśli nie, to może później. Ale zaraz spróbujemy tutaj. Przyjaźnie się przywitaj z panią dyrektor i, i w sumie nie wiem. Przepraszam, nie widzę tutaj opcji. No nie widzę tutaj opcji dowiedz się czegoś, nie wiem, może musi się najpierw przywitać. A, zobaczymy, słuchajcie. Pewnie nie zdąży, więc chyba jej to anuluję w tej chwili. Eee, a, dobrze by było, żebyś sobie jeszcze szafkę tutaj zameldowała, nie? Przed lekcjami, może się uda. Zdążysz zjeść? Mam nadzieję, że tak, no bo tak, tak na głodniaka to to nie jest dobry pomysł. O, ale widzę, że idziesz. Aha, idziesz. Idziesz i będziesz jednak jadła po, yy, po lekcji. A nie możesz sobie tego żarcia wziąć na lekcję? Ej. <laughs> Czekaj, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zaraz zobaczę, czy dam radę to zrobić. Ciekawe, czy Simowie mogą jeść podczas zajęć. Nie sądzę, ale, ale...
Oh, Vilnoy.
Co, zjesz czy nie? Nie, myślałam, że będzie jadła, ale nie. Ona sobie postanowiła tutaj e, <laughs> coś porobić.
Na telefonie. Możecie korzystać z telefonów podczas lekcji? Ciekawe. No tak, mamy poranne zajęcia.
Shazzle, Bora Mesakaba, Yalanim, Washanoi, Sanush, Yabara, Wari, Febene, Lovo, Canathor, Vanessa, Bonti, Flimmy, Yabaminak, Need, Shape, Shazzle, Sakaba, Yalanim, Washanoi, Yalanim, Miaxa Sakaba, Vinagrouse Bene, Apadola,
Weź udział w zajęciach z matematyki. Czy to są zajęcia z matematyki? Nie mam pojęcia. Nauczycielka klasy numer jeden, seniorka. Czy możesz z nią pogadać teraz? Czy po prostu będziesz tu siedzieć i nic nie możesz robić? Słuchajcie, to jest trochę bez sensu. Jakby fajnie by było, żeby oni mogli chociaż jakieś pytania zadawać albo, albo coś. Ale widzę, że nie. Nie. Po prostu siedzi na tyłku i w sumie nic z tego nie wynika. Hmm. Smutne to trochę, bym powiedziała. Kopnij mnie. Scena rodem z podstawówki. W pewnym momencie w trakcie lekcji niesforni uczniowie przyczepili koledze z klasy na plecach kartkę z napisem kopnij mnie. Ktoś powinien stanąć w jego obronie, lecz czy dziś jest na to odpowiedni dzień? Yy, powiedz mu.
Wana, Na, Padelma, Dimash, Grand Sipoma, Bumwosa, Yabosa, Nerf, Washanoi, Susan, Bipaten, Galimpo Iban,
O, chyba się z kimś zaprzyjaźniliśmy, albo przynajmniej mamy jakieś pozytywne odczucia. No dobrze, miło z twojej strony, Flair. A, to ten gościu. No fajnie, fajnie. Całkiem, słuchajcie, ciekawy typek. Całkiem ciekawy typek, powiem wam.
Marie, Spina Shomi, Iban, Bebene, Lovo, Canathor, Vanessa, Monty, Flemmy, Yaboza Pinner, Penem Schlof Badoga, Boy Bonds, Galimpo, Galang, Yips, Anabosh, Nol, Washanoi Barima, Susan, Bipaten, Galimpo Ibon.
A uczniowie potrafią być wredni. Chociaż, wiecie co, ja czasami słucham naprawdę, jakie wy rzeczy przeżywacie w szkołach. To się włos na głowie jeży. Ja nie wiem, czy ja miałam po prostu dużo szczęścia w swoim życiu, jeśli chodzi o szkołę i kolegów w szkole, bo nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ktoś mi dokuczał, wiecie. No nie, nie. Jakieś tam głupie żarty się zdarzały, ale to nigdy nie było, słuchajcie, takie coś, żeby potem traumę mieć. Kurczę, naprawdę. Zresztą nie wiem, może to też wynika z tego, że ja na żarty reagowałam, że w sensie, wiecie, no na przykład kolega wsadził mi do piórnika dwie małe myszki i był przekonany, że mnie przerazi. <laughs> A ponieważ ja bardzo lubię gryzonie, no więc moja reakcja była, o, jakie słodkie! I mu nie chciałam ich oddać. No więc okazało się, że takie żarty nie mają sensu, tak? Ze mną. No albo, nie wiem, takie głupie w podstawówce, że chłopaki yy, wsadzali dziewczynom plecaki do... Przerwa obiadowa kończy się, zachowuj się przyjaźnie wobec członka kadry nauczycielskiej. O właśnie, to pogadaj sobie tutaj z nauczycielką, przyjaźnie się z nią przywitaj. No, że wrzucali chłopacy plecaki dziewczyn do męskiej toalety, tak? No, a męska toaleta dla dziewczyn po prostu to jest teren zakazany, tabu i absolutnie nie wolno, bo tam śmierdzi i jest okropnie i obrzydliwie i po prostu, wiecie, yy, ble, i nie wolno. Przynajmniej tak było <laughs> za moich czasów w podstawówce. No i żadna dziewczyna po prostu do męskiej toalety nie wejdzie. No nie, po prostu nie i koniec. Przynajmniej większość. No a ja miałam to wszystko w nosie, więc ja po prostu wynosiłam te plecaki tym biednym koleżankom. Więc no nie było fajnie, nie było fajnie, bo się po prostu żartów z Agatą nie dało robić. Nie wychodziły. <laughs> Zachowuj się przyjaźnie wobec ucznia. No to się jeszcze zachowamy przyjaźnie wobec tego ucznia, szczególnie, że on tu do nas przyszedł, więc przyjaźnie go przywitaj. Co jeszcze w tej szkole można robić? W ogóle tak, tak patrząc, tu są jakieś książki, ucz się do sprawdzianu na przykład. Pewnie jakiś sprawdzian i będzie gdzieś tam kiedyś. Nie wiem, czy mi się chce uczyć do sprawdzianu. O, zrób psikusa. Nauczycielka wyszła, zróbmy psikusa. Ej, co się będziemy ograniczać? Tu jest jakaś kolejna klasa. Tu jest... O, można się kawki tutaj napić, ale to jest chyba pokój nauczycielski, jeśli dobrze rozumiem. Co z tą dyrektorką? Chodź, przywitaj się z dyrektorką, może być zabawnie. Czemu nie? Ej, zrób psikusa, potem się przywitaj, zaprzyjaźnij się z dyrektorką. Dobrze jest mieć wtyki, słuchajcie, w szkole. O, tu jest sala muzyczna. Hmm. Może powinnam jakąś fajniejszą szkołę ściągnąć albo sobie zbudować, ale pewnie nie znajdę na to czasu, więc whatever. Znaczy, w sensie na zbudowanie, no najwyżej znajdę coś fajnego, bo wy potraficie fajne rzeczy budować. Przywitałaś się? Nie, nie przywitałaś się. A nie wiem, czy po prostu zapomniałaś, czy jeszcze coś tutaj nie działa. A coś ty w ogóle tutaj narysowała? O, kupa! Fajne. Jesteś zdolna, Flair, podoba mi się. Bardzo mi się podoba to, co tutaj odwaliłaś. Ładnie rysujesz. Takie żarty są spoko. O ile oczywiście nikogo nie obraziłaś na tej tablicy, no, tak wiecie. Raczej nie wypada, nie? Komuś mogłoby być przykro. Nie róbcie tego.
Suli Suli.
Pani dyrektor, jak widać, jest fanką SimCity. <laughs> Dobrze, zaraz się kończy przerwa. Weź tutaj, pogadaj sobie z nią jeszcze. A co tutaj?
Shararg.
Przygotuj się do zajęć. No dobra. Idź, kochana, przygotuj się do zajęć, bo już tutaj był dzwonek. Nie wiem, to chyba tu musisz podejść, nie? Tak, bo zaraz się okaże, że nie weźmiesz udziału w zajęciach i będzie problem. Nie, tu chyba. Tu się świeci, więc chyba tu. Hmm. Powiem wam, że nie wiem. Czemu nie mogę kliknąć na tablicę? No dobra, słuchajcie, podejdziemy tutaj i, i, i zobaczymy. Nie, bo tak szczerze to po prostu nie wiem. No, bug na bagu i bugiem pogania i pewnie mi tutaj nie zaliczy udziału w zajęciach, bo, yy, no bo nie bierzemy udziału w zajęciach. Czekajcie, może ja na drzwi muszę kliknąć? Nie. Co tu się dzieje? A, tu jest moja klasa jednak. Chodź tu. Chodź, kochana, no spóźnisz się, no trudno. Będziesz musiała przeprosić. Ta pani chyba nie jest specjalnie zainteresowana yy, <laughs> tym, co się tutaj dzieje. Idziesz? Pospiesz się trochę, co? Widzę, że tutaj pozostali uczniowie też stwierdzili, że a, nie będziemy, nie pójdziemy na te zajęcia, nie chce nam się.
Nudne są. No, pani też jak widać gada do pustej klasy, ale jej to chyba niespecjalnie przeszkadza. No dobra.
Bosa, Dola, Wanafub, Bosh, Shona, Finigrau Spine, Conatoy Benefi, Chile Jabin, Vanti Mehu.
Straszna nuda. A, jednak ktoś zdecydował się przyjść. No dobra. Tu nic nie ma na tej tablicy, paniusiu. Zapomniałaś napisać. Wyobraźcie sobie, że widzicie tutaj coś, czego tu nie ma. O, to już rozumiem, czemu ona była taka nieszczęśliwa. Biegnij, kochana, biegnij do tej toalety. Jeszcze się chora czuję. O nie, biedna kobieta. No dobra, raport z dnia. Nauczyciele zebrali prace domowe i zwolnili uczniów. Niektórzy uczniowie wciąż wałęsają się po szkole, ale każdy może iść do domu. Oto jak przedstawiają się wyniki. Flair oddała dziś dobrze wykonaną pracę domową oraz sporządziła przydatne notatki. Yy, no wspaniale, moja droga, wiesz co? Wracamy do domu. Ja wiem, czy ten dodatek jest fajny, tak wam szczerze powiem. Znaczy, w sensie ta część z chodzeniem do szkoły, takie to trochę... Znaczy te lekcje są takie nudne. Może by warto było dodać jakieś interakcje z tym nauczycielem albo z tą tablicą, wiecie. No to tak... Mm, tak sucho. Tylko ja mam takie wrażenie, czy się ze mną zgadzacie? No nic, Flair, co tu dużo gadać, słuchaj. Weź sobie może tutaj usiądź, co? Chodź tu, usiądź sobie tutaj i odrób sobie lekcję. Czy ty jesteś w ogóle głodna i coś potrzebujesz? Nie, masz się całkiem dobrze. Chłopaki za to są yy, głodni, oni chyba nawet nie poszli do szkoły <laughs> dzisiaj. Eee, no tak, no dobrze. Kochany, weź sobie resztki. Ty też, głodomorku, weź sobie resztki. Ty, robaczku, ty jesteś, robaczku, najedzony yy, i czujesz się całkiem nieźle. Czy ty nie masz dzisiaj urodzin? Tak, robaczek ma dzisiaj urodziny. No to moja droga Zośko, chodź tu, kochana, proszę cię bardzo, ugotujesz, ugotujesz tort, może czekoladowy. Ugotujemy ciasto czekoladowe i zrobimy małą imprezkę urodzinową tutaj naszemu najmłodszemu w tej chwili Hulkowi. I co dalej, co dalej, co jeszcze? Jak zapewne widzicie, o właśnie, bo ja zapomniałam wam pokazać. Po pierwsze kupiliśmy lamę, która wymaga czyszczenia. Biedna, brudna lama. Chodź tu, moja kochana, możesz ją nakarmić. Ojejku, jejku, no przykro mi, kochana. I wyczyścić białą lamę. Ojej, zaraz będziesz musiała do kibelka. Hmm. No to sobie darujemy z tą lamą. Może któryś z chłopaków. E, chodź tu, kochany. Czy ty możesz wyczyścić białą lamę? Możesz. To chodź, wyczyścisz białą lamę. Ty zejdziesz na dół i zjesz. Czy ja ci już nie kazałam czegoś zjeść? No może nie mogłeś się dostać do lodówki. Ty pieczesz jeszcze to ciasto. Dobra, chłopaki też by musieli chyba zrobić zadania domowe. Tak mi się wydaje. Tak. No to jak wyczyścisz lamę i myślę, że możesz ją ostrzyc, o ile możesz. Nie możesz. To weź tutaj z nią tylko pogadaj i leć odrabiać lekcję.
E, ty jak sobie zjesz... Oj, wziąłeś sobie tylko to żarcie? No dobra. Ty jak zjesz, to też odrabiaj lekcję. Flair, czy ty, kochana, skończyłaś odrabianie lekcji? Jeszcze nie, ale wiesz co? Jak skończysz, to chodź tutaj, zrobisz zakupy. Mm, potarguj się. A ty, moja kochana, jak skończysz, no to zrobimy właśnie to strzyżonko naszej lamy. Ostrzyżemy ją. Potem sobie będziesz mogła z nią znowu jeszcze pogadać. I zobaczmy, czy nasze kury zniosły jakieś jajka, bo coś ostatnio, no nie mogę dalej zbierać jajek. Mm. Roz, rozrzuć karmę. Nie wiem, o co chodzi z tymi jajkami. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. A, to to jest jedna rzecz, której wam... Jedna nowość. Mamy lamę. Fajnie by było jej kupić, wiecie, żeby ona jakaś kolorowa była. Nie wiem, może, może jej kupię coś. Jakiś przysmak chyba to robi. Nie wiem, nie orientuję się totalnie po prostu. No i sprzedaliśmy trochę obrazów, więc mamy kasę, więc ja chyba w następnym odcinku chyba zobaczycie ten domek w wersji rozbudowanej. Ja sobie tutaj usiądę i coś może spróbuję zdziałać. Ale zobaczymy. O, chyba nam wiosna idzie, słuchajcie. Chyba nam wiosna idzie, bo jakieś tutaj nam kwiatki wyrosły. E, wspaniale. Kochanie, czy ty się czujesz dobrze? Czujesz się dobrze, ale byś się przespał. To wiesz co, zdrzemnij się, robaczku. E, weź się zdrzemnij. E, Matula tutaj ogarnia kurki. Jak ogarnie kurki, to zbierze plon. E, by, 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 by. Zbierz cały plon, moja droga. I jak tam nasze ciasto? Gdzie jest nasze ciasto? A, domyślam się. Tak, ciasto jest tutaj, zawsze jest tutaj. Chodź, dodasz świeczki urodzinowe. Flair, jak tam idziesz? Uuu, jaki tutaj miły pan sprzedaje. Co, nie udało się? No trudno. Kup przedmioty w sklepie spożywczym. A potem chodź tutaj i jeszcze kup... Jeszcze spróbujemy kupić coś dla tej naszej lamy. Chłopaki, co tam? O jejku, chłopaki tutaj też potrzebują, żeby się nimi zająć. A kto tu przyszedł? Nasza siostra starsza przyszła. Chodź, kochana, zaproś do środka córkę. O, możemy dać jej klucze. Chodź, daj jej klucze. Niech y, może tutaj wchodzić, kiedy, kiedy zechce. Mm. Flair, zrobiłaś już zakupy, więc możesz tutaj do nas podejść. Chodź, pogadaj z siostrą. Ty, moja kochana, skocz sobie do toalety, bo tu zaraz będzie disaster. Chłopaki jeszcze tutaj odrabiają lekcje, ale widzę, że już niektórzy pokończyli, więc może wyrzuć to. Chłopaki tutaj, kurczę, widzę, że są po prostu nieogarnięci totalnie, ale ja, <laughs> ja tu nic, nigdy niczego nie ogarniam. To tak już tutaj jest, chodź tu usiądź. Dobra, chodź matka, podejdź tutaj. Młody, możesz już wstać. Um, chciałabym, żebyś zrobiła gorącą czekoladę, cały tutaj potek. No może skoro to są urodziny, to zrobimy tą jakąś taką, wiecie, lepszą tą czekoladkę. Co tobie, Flair, kochana? A, bo tam ci się nie udało to targowanko. No trudno, tak bywa. E, chodź tu pogadaj jeszcze z siostrą.
Możesz jakiś dowcip opowiedzieć, o na przykład autoironiczny. Wygłupiaj się z bratem. Widzę, że brownie y, będzie jedzone. No spoko. Wiecie co, strasznie lubię tą rodzinkę, strasznie lubię y, tych, tych simów tutaj. Tacy są uroczy. E, no to co? Kto chce, to niech sobie tutaj weźmie. Wypij sobie. Ty też sobie wypij. A nasza siostra jak będzie chciała, to też sobie wypije. Czy mały też może się napić? Chyba nie może. Chociaż być może ktoś mógłby wziąć dla niego. No przepiękna jest ta czekoladka. Nie mamy chyba składników na innej, dlatego nie możemy innych zrobić, ale jest to fantastyczny obiekt. Została nam jedna. No dobra. O, no widzę, że tutaj się odbywa świetna zabawa. No fantastycznie. Kochana, jak wypijesz już tą czekoladę, to chodź, yy, pomożesz zdmuchnąć świeczki naszemu maluchowi. Będziemy mieć urodziny naszego Hulka, więc ja go sobie zaraz w e, tym, no Boże, w kasie go sobie zaraz przebiorę, więc zobaczycie, jak będzie wyglądał. No a w następnym odcinku będziemy zapewne mieć poród. Tak myślę, że na początku odcinka go zrobimy. E, I myślę, że przemebluję tutaj, przebuduję troszeczkę dom, żeby było w nim więcej miejsca, bo nareszcie mam na to kasę. Więc co, nie możesz? Hulk, gdzie jesteś? Czemu matka nie może cię podnieść? Za dużo ludzi pewnie się tutaj kręci. Dlaczego nie możesz mu pomóc zdmuchnąć świeczek? No znowu mamy chyba jakiegoś bagusia. Może Straw będzie mogła mu pomóc? Zaraz zobaczymy. Idzie nasze maleństwo. O, chyba Straw da radę. Chyba Straw się uda. Ta sztuka zdmuchnięcia świeczek z naszym maluszkiem. Whee! Nie było to łatwe, jak widzicie. Dzieją się tutaj różne dziwne, zbagowane rzeczy, no ale cóż, to są Simsy, niczego innego się nie można po nich spodziewać. Mm, nie wiem, co tobie, no może motoryczne, mały odkrywca, łobuziak. Damy mu łobuziaka, niech ma, niech ma, pokaż się, kochany, jak ty tutaj się prezentujesz. No przeprzystojny jesteś, tylko nie zielony, mało zielony. Ale jaki wściekły! <laughs> Chyba nie będę go za bardzo zmieniać. No zobaczymy. Czy ty, mój drogi... Ach, musisz do toalety, to biegnij, e, skorzystaj. E, I możesz sobie tą czekoladę wziąć? Nie możesz, ale weź może... O, problem z es em esem. Ktoś nie, nie odpisał na es em esa, a minęła już ponad godzina. Wysłać kolejną wiadomość. Kolejną wiadomość. Tak, może przegapił poprzednią. Nie, zaczekaj. Nie, no zaczekaj, no bez przesady. Spokojnie. Czy ja mogę na przykład poprosić wszystkich, zaprosić wszystkich tutaj na posiłek? Nie mogę. To może matka będzie mogła. Zawołaj wszystkich na posiłek. O.
Swaby. Barinka.
Blonide.
A kto czekoladki nie dopił?
Hipanahu.
No dobrze, moi drodzy, w ogóle zauważyłam, że y, spędzamy bardzo dużo czasu z tą rodziną w tej kuchni. <laughs> Zauważyliście? Przy tym stole w kuchni? Na imprezach urodzinowych. To taka już chyba tradycja się tutaj y, tworzy powolutku. Dobrze, moi drodzy, ja sobie teraz wejdę do kasa i ogarnę tego naszego e, urodzinowego sima. Tak. I tak nam się nasz e, braciszek najmłodszy prezentuje. Kurczę, ja nawet tutaj niewiele muszę robić, bo on wygląda jak na mój gust czadersko, więc ja nie będę kombinować jakoś nadmiernie. No dobrze, i w sumie tak się prezentuje nasz Hulk, jednak zmieniłam mu fryzurkę, stwierdziłam, że jak ma być łobuziaczkiem, to damy mu taką, wiecie, odjechaną fryzurkę, czemu nie? Szkoda, że nie mogę mu dać w zieleni, bo jest to syn Simorośli, więc oczywiście jego kolorem, podobnie jak kolorem brata, jest kolor zielony i tak się prezentują jego poszczególne stroje. Nie robiłam na razie więcej, może za jakiś czas coś mu jeszcze dorobię. No mam nadzieję, że, Hulk, że, mam nadzieję, że Hulk Wam się podoba. A tymczasem żegnam się już z Wami. Życzę Wam miłego simowania. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapki w górę i komentarza. I do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!